Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami. Jak widzicie na załączonym obrazku, to jest wycieraczka. Kupiłam sobie do domku letniskowego. To jest owczarek niemiecki. Ja po prostu, my z mężem mamy wielki sentyment do owczarków niemieckich, do naszej suczki, która była z nami czternaście i pół roku. Odeszła dwa miesiące temu, trzy, więc no taki sentyment do niej czujemy. Zostawiliśmy po niej wszystkie, jakie rzeczy mieliśmy, nie za wiele ich było, ale zostawiliśmy. I słuchajcie, taka wycieraczka mnie znalazła, bo ja szukałam w ogóle tej wycieraczki, idealnej do mojego domku letniskowego, bo to po prostu jest ogród. I y, potem szukałam, y, to, to, to już sobie zaklikałam do kupienia, a to mi się po prostu pojawiło, może byś sobie wzięła to do koszyka, bla, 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 bla. Słuchajcie, no i co? No musiałam to zakupić, no żeby to był kot czy jakiś słoń, no to oczywiście nie zwróciłabym na to uwagi, ale że to jest owczarek niemiecki, to oczywiście musiałam to kupić. Tutaj Wam pokażę, co ile kosztowało, bo nie ma paragonu, więc, więc tak. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.